Cześć widzowie! Dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym pewnym lotnisku. Lotnisko powstało w latach trzydziestych dwudziestego wieku jako baza Luftwaffe podczas drugiej wojny światowej służyło niemieckiemu lotnictwu, a do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przejęła je Armia Czerwona i przekształciła w jedną z największych baz lotniczych Z S R R. W Polsce i stacjonowały tam myśliwce i bombardowce strategiczne. I też po wycofaniu wojsk radzieckich. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zostało niestety opuszczone. Dzisiaj teren jest częściowo wykorzystywany przemysłowo, a reszta to miejsca do eksploracji, które są nieużytkowane i opuszczone. Obecnie wciąż można tam znaleźć pozostałości dawnych hangarów czy pasów startowych, na którym kiedyś startowały samoloty i lądowały.
I w tych oto podziemiach sobie zakończymy ten wspaniały odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do subskrybowania, czy lajkowania, czy wesprzenia mojego kanału. Dziękuję Wam za wszystko. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Pa widzowie.